Siemanko, to jest Ksawery, ma on 16 lat i za 10 dni przebiegnie ultramaraton.
Aktualnie właśnie nagrywam TikToka. Widać, tutaj jest statyw. No i ja jako reżyser główny tego programu. Często właśnie sobie rano przyjeżdżam nad wodę, bo jesteśmy aktualnie nad wodą. Co, tak postawiłem statyw i stwierdziłem, że coś pogadam, nie? Od maratonu zostało teraz 12 dni, więc już za niedługo będzie trzeba trochę pobiec, odrobinkę. Tam się przetruchtamy trochę. Na ogół kostka już nie boli, jak widać. Chodzę normalnie, tylko po prostu czekam, aż te ścięgna wszystkie się tam zregenerują. W sobotę na Rossmann Run będę gotowy, mam nadzieję przynajmniej, bo kobita mnie zagoni, więc muszę być chyba gotowy. Dobra, teraz ciekawostka dnia. Wiecie, że kaczki, zależnie od regionu, kwaczą inaczej?
Łeb jak sklep, a półki puste. Potem Gostek pojechał porzucać piłką do kosza. Próbuje udawać świetnego koszykarza, trochę daleko mu do tego. Kupił lody, poszedł na spacer ze swoją kobietą i przy romantycznym zachodzie słońca zakończył swój dzień. Zostaw like i obserwację, pozdro.